Jeśli potrzebujesz coinsów, wbijaj do Smite Coins, kod Alvin, dostajesz 5% coinsów więcej. Hej, cześć, z tej strony oczywiście Alvin, jest to już trzeci odcinek Draftomanii. Jak możecie zauważyć, wszystko się zwróciło, znaczy jeszcze parę kontraktów się jeszcze sprzedaje. Ale ogólnie draft się zwrócił, jest 6K, które było wcześniej jeszcze. I tak, i dzisiejszy draft będzie taki, że skoro wcześniej było bez kart specjalnych, to dzisiaj będzie z kartami specjalnymi. Po prostu muszę zrobić tak, by no cały draft praktycznie był z kart specjalnych. Także będzie śmiesznie. Jakie formacje? Formacje są 4, 3, 2, 1, które chyba wezmę od razu. Tak, wezmę je od razu, ją od razu. Okej. Gdzie jest Ronaldo? Jest Neymar, jest Cuadrado, którego bym z chęcią sobie wziął. I chyba to zrobię. Ponieważ ostatnio tak po prostu wszystko czyścił i strzelał, że... What the fuck? Co? Ja tu myślę, że mogę iść na lewą. Neymar, który na pewno tu będzie. Na ataku bym się... Ach, Martinez przecież nie ma informa. No dobra. Co trzeba będzie wykombinować? O, wszyscy są specjalni. Llorente. I tu muszę jakoś tutaj Cuadrado dać, ale... No cóż. Tu będzie Bale. Ale Bale'a zmienię z Cuadrado, który oczywiście nie ma zgrania, ale to nic. No okej, to teraz zrobimy, żeby wypełnić tą pustkę na prawej obronie. Będzie to... O, środkowa pomoc. Tu musi być oczywiście... O. No to niestety nic nie poradzę, no nie wiem, dam tu Aqua. Tu będzie oczywiście, no dzięki jej. I zgranie przynajmniej będzie. Pjanic mi się wydaje. Lepsze ma staty. Lewa obrona, no czyli to będzie raczej seria albo i tu jest Gaja. No może być Gaja. Czemu nie? Tu oczywiście wiadomo. Super. Chyba Buffon, bo spróbuję zrobić tył obrony z Bundesliga, Serie A. Okej, no to Buffon. Tu będzie, o, Czech. Czech, ale... No dobra, może być Czech. Czemu nie?
Rezerwy i tu jest Iniesta i tu jest Ronaldo. Mi się bardziej Iniesta przyda, więc sobie go wezmę. I mamy ładne zgranie tutaj między Neymarem i Gają. Lecimy dalej. Znowu ten Ronaldo, on już trzeci raz tutaj wyskakuje, ale raczej tu... Tu może być Lam. W sumie Lam to jest dobra opcja. Będzie miał bardzo fajny link z Badstuberem. Tylko że ten pace znowu taki... Meh. Na... By tak zrobił. Dobra, na razie wezmę go na rezerwę, najwyżej go dam na ławkę. To ty Ronaldo. Dlatego właśnie też opłaca się czasami nie brać po prostu tego hero. Liczyć na szczęście, dobra, no wiem, że to będzie minus 5 zgrania, ale no po prostu to wygląda pięknie w tym momencie. 3 toty. Lecimy po czwarty. O. Draft taki dziwny. Zgrania tu kompletnie nie ma. Ale co ja tu mam na ławce? Tu jest w razie czego Costa. Llorente. No dobra, no. <laughs> Chyba nic więcej tutaj nie zdziałam. To nic nie da. To też. Wezmę Czecha na bramkę tylko. O, plus 2. O! Aha, bo on jest BPL. Okej. Okej, no to tak wygląda właśnie draft kart specjalnych, z samych kart specjalnych. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Fanta Depay. Klasycznie prawie całe BBVA. Prawie. Jest to Neymar. Karny. Karny? Chyba? Panie sędzio? Jest! 1-0. Nie wiem w sumie, kto to strzelił. Pjanić. Okej, Pjanić na 1-0. Ronaldo, tu jest Cuadrado, to musi być gol. Jak to nie, to musi. Bliski słupek. OP 2-0. Ibra. Ibra.
Okay, it's Rat Pack to my
To musi być czerwone, nie dość, że są lagi, on w ogóle nie umie grać, on ciągle ślizgi robi, tak. Nie no proszę, niech już da czerwoną, niech pójdzie, no. Dziękuję. Dziękuję. Cuadrado obciążony. Powalił na ziemię Marcelo. Jezu, jakie lagi. Cuadrado i to jest gol, to musi być gol. 2, 3, 1. Neymar, Toty. I 3-1. Pjanic. Pjanic. Mandanda za i Buk. 4-1. Pjanic się zabawił tutaj z Mandandą. Jak chciał. 5-1. Czyżby Rage Quit? Wydaje mi się, że Rage Quit. Nikt raczej nie przeprowadzi żadnej zmiany. Tak, to jest Rage Quit. W pierwszym meczu 5-1. Zrage Quitowany. Neymar dwie bramki. Iniesta, Ronaldo, Pjanic po jednej. I lecimy już do drugiego meczu. Jest przeciwnik numer 2.
Pogba!
Ojej. Oj, niebezpiecznie, tu jest Neymar, to jest... What the f... Powie mi ktoś, jakim cudem nie jest 1-0 dla niego? <laughs> Wow, <laughs> okej. Dobra, ale no ja już byłem pewien, że to jest bram... Ta gra jest chora, to jest chore. Goal line, dużo nam tu... Oczywiście rozwiewa wszelkie wątpliwości, czy był gol, czy też nie. Ronaldo sobie leży w wspaniałej pozycji, a piłka jest przed linią bramkową. 1-0. On nie ma słabszej nogi na szczęście, to jest ten plus, że ma i nie ma słabszej nogi i ma 5 gwiazdek sztuczek. Uniwersalny chłopak po prostu. Pjanic się tutaj zajął i Neymar z lewej nogi na 1-0.
Oj, to jest niebezpiecznie, musi bieg z trzech. To chyba już jest znak, tu się nic nie uratuje chyba. Tak, tu niestety jest 1-1. Myślałem, że Czech będzie trochę szybszy mimo wszystko. Ogólnie jak takie akcje są właśnie, to bramkarze są szybsi. Tak mi się przynajmniej wydaje, no ale no... Cóż. Neymar. Wszyscy już do niego tutaj podbiegają. Neymar, on ciągle jest przy piłce. Neymar. Neymar. Wow! Co zrobił Neymar? Co? Ale jego karta to jest po prostu... Wow. Uwolnił się od chyba 3, 4, 5 i zmieścił jakimś cudem. Wow. Nice, nice. Czech tym razem. Dobrze to wybił. Do Ronaldo tutaj. Oj nie. Koniec drugiego meczu. 2-1. Udało się wygrać. O! BBVA. Da się zrobić całe BBVA w drafcie? Niespotykane. Quadro? Dobi, dobi, proszę. Jest! Pierwsza czy druga minuta, nie wiem, czy w ogóle przeciwnik miał pada w ręce. Bo nic nie zrobił. Po prostu Cuadrado przebiegł całe boisko. I to jest Ronaldo 1-0. Okej, to było niebezpieczne tak troszeczkę. Neymar. I to jest gol, to jest gol, to jest 2-0, to jest Cuadrado. Świetne tutaj wejście Cuadrado. Neymar dostaje piłkę. A Cuadrado postanowił sobie strzelić, bo w sumie czemu nie? Oj nie, to jest czerwona kartka. No i trzecia czerwona kartka w ciągu 3 meczy, to chyba rekord jakiś nowy. Dla mnie to nie może być żółta. Aha. Ale jest o, ma przecież Ronaldo w zespole, jeszcze Toty, jeszcze będzie strzał. Trzech, pięciu skillowców z przodu to jest po prostu marzenie każdego, kto robi triki. Przynajmniej ja robię, bo ja robię ciągle. No, zmiażdżyłem go w statach, no 13 strzałów, 9 celnych, 5 strzałów, 2 celne. No i lecimy z drugą połową. Double błąd. Miesta z jaką łatwością. Jezu, myślę, że to jest karny. Cuadrado, ale to już pędzi. Tu jest Ronaldo, tu jest Ronaldo. I tu jest Neymar i to musi być 3. Nie widzę innej opcji. 3-0 Neymar.
To może być groźne. Wybij! 3-1, nie wiem, to głupie po prostu. Godin, Godin. Naprawdę właśnie Godin taką bombę w okienko prawie uderzył. Koniec, koniec, udało się po raz kolejny dojść do finału, a w finale zagramy z... Ale fajny skład, taki kolorowy. Co prawda prawie BBVA całe, oprócz Neuera i Bellerina. Ale ładny skład, taki fajny, taki tęczowy. Cuadrado tam znalazł. Cuadrado, Cuadrado, Cuadrado 1-0, tak jest, nie wiem, kto to podał. Ale podanie świetne, Cuadrado też wykończenie wspaniałe. Pjanic to podał, no proszę. Czyli Pjanic do Cuadrado i jest 1-0. O Jezu, ale błąd, ale teraz błąd. I to jest gol, Jezus, nawet nie wiem, skąd się ta piłka wzięła, od kogo się nawet odbiła.
Jesteś fifą.
Pjanic. Ronaldo. Ronaldo, tam miejsce. Ronaldo. No, świetnie. Drugi draft przegrywam w finale. No trudno, no. Co poradzę. Paczkę za 15 i 25. O, brawo.
I będzie to, uwaga, Luis Adriano, Carvalho i Boymans. Fajnie. Okej, także było na tyle dzisiejszej draftomanii, no strasznie pechowo się skończyła. No ale draft się na pewno zwróci, to cieszy przynajmniej. Okej, no i jeśli Ci się podobało, zawsze możesz zostawić łapkę w górę, zostawić suba, jeśli jesteś nowy na kanale i napisać mi, jakie wyzwanie może być następne w następnym odcinku. Także to by było na tyle, trzymajcie się, no i na razie.